Wideorejestratory24.pl, czyli tylko sprawdzone kamery samochodowe.
Kamera samochodowa VANTRUE N4 PRO to przedstawicielka nowej generacji trzykanałowych wideorejestratorów samochodowych. Wyróżnia się tym samym zarówno pod względem jakości nagrań, jak i też rozbudowanych funkcji dodatkowych oraz łatwej obsługi. Na szczególne wyróżnienie zasługuje bardzo wysokiej jakości obraz generowany przez moduł główny tego wideorejestratora. Jest to zasługa najwyższej klasy przetwornika optycznego Sony Starvis IMX 678 należącego do drugiej generacji matryc światłoczułych z tej jakże cenionej serii. Zastosowanie najwyższej klasy przetwornika w połączeniu z dobrej jakości jasną optyką o świetle f1.8 zapewnia szczegółowe, użyteczne w charakterze materiału dowodowego oraz, co nie jest regułą, przyjemnie wyglądające dla oka nagrania w rozdzielczości 4K. Dodatkowo możemy aktywować skuteczny tryb HDR, który nie wiąże się z ograniczeniem rozdzielczości. Otrzymujemy zatem nagrywanie 4K z HDR, dzięki czemu możemy cieszyć się niezwykle dużą ilością użytecznych szczegółów, które inaczej mogłyby być po prostu niewidoczne. Bez zaskoczenia tryb HDR pozwala odczytać więcej informacji również w najtrudniejszych warunkach jazdy nocnej. Wyraźnie zaznaczyć należy, że tryb HDR dostępny jest nie tylko dla modułu głównego, ale dla każdej z trzech kamer jednocześnie. Jak na wideorejestrator trzykanałowy przystało, pozostałe kamery znacząco zwiększają użyteczny przegląd sytuacji mających miejsce na drodze. Na wyróżnienie zasługuje dobrej klasy kamera wewnętrzna, nagrywająca w rozdzielczości Full HD, która również często w czasie testów pozwalała na odczytanie tablic rejestracyjnych pojazdów znajdujących się z boku, za co należą się wielkie brawa. Moduł wewnętrzny wypada znakomicie również w zestawieniu z konkurencją z najwyższej półki. Dodatkowo moduł wewnętrzny posiada diody doświetlające, emitujące niewidoczne dla nieuzbrojonego oka światło podczerwone, dzięki czemu możliwe jest wykonywanie nagrań nawet w nieoświetlonym wnętrzu pojazdu w nocy. Diody mogą włączać się automatycznie, przykładowo podczas wjazdu na teren parkingu podziemnego lub do tunelu. Kamera tylna, podobnie jak moduł wewnętrzny, zapisuje materiał w rozdzielczości Full HD. W wielu sytuacjach nagrania z tyłu pojazdu pozwalają na odczytanie wielu informacji, takich jak tablice rejestracyjne innych uczestników ruchu. Obecność trzech wysokiej jakości kamer znacząco zwiększa użyteczny zakres monitorowania parkingowego. Kamera pozwala na aktywne monitorowanie zaparkowanego pojazdu w różnych trybach, dzięki czemu możemy lepiej dopasować sposób ochrony do naszych potrzeb i preferencji. O wygodę obsługi kamery dba czytelny wyświetlacz, przyciski, które umożliwiają wygodny, szybki dostęp do wielu ustawień, a także rozbudowana obsługa za pomocą komend głosowych wydawanych w języku angielskim.
Lock the video.
Lock the video.
Na pokładzie nie zabrakło również modułu Wi-Fi umożliwiającego sterowanie za pomocą rozbudowanej i spolszczonej aplikacji. Możemy za jej pomocą nie tylko zmieniać ustawienia i dokonywać aktualizacji, ale również w wygodny sposób przeglądać zgromadzone nagrania i pobierać je bezpośrednio do pamięci naszego telefonu. Dzięki wsparciu dla pojemnych kart pamięci, nawet do 512 GB, jesteśmy w stanie magazynować ponad dobę ciągłej jazdy nagranej w najwyższej dostępnej jakości przed rozpoczęciem nadpisywania najstarszych plików. Wszystkie te cechy sprawiają, że wideorejestrator VANTRUE N4 PRO można polecić jako wysokiej klasy rozwiązanie dla kompleksowego monitorowania pojazdu zarówno w czasie jazdy, jak i postoju.
Więcej informacji o kamerach samochodowych szukaj na naszym kanale YouTube, w mediach społecznościowych i na stronie wideorejestratory24.pl.